Jest Mogol TV, a ten filmik przedstawia 8 mistycznych zagadek i łamigłówek, które mogą pozbawić cię snu. Będziesz miał 15 sekund na rozwiązanie każdej zagadki. Jeśli jednak potrzebujesz więcej, zapraszam do wstrzymania filmu. Przy okazji, jeśli nie jesteś zapisany na Mogol TV, to kliknij na czerwony przycisk i dzwonek obok. W ten sposób będziesz informowany o nowych filmach z zagadkami i łamigłówkami w Mogol TV. Numer 1. Grupa przyjaciół postanawia włamać się do opuszczonego domu, który według legendy jest nawiedzony. Gdy doszli do wejścia, jeden z przyjaciół powiedział, że nie ma mowy, żeby wszedł do środka i poczeka na zewnątrz. Zastanów się i odpowiedz, co go tak przeraziło? Zbliżając się do domu, najbardziej uważni przyjaciele zauważyli, że w pobliżu domu było wiele śladów. Ale wszystkie prowadzą wyłącznie do wnętrza domu, a w przeciwnym kierunku nie ma żadnych śladów. Więc nikt stamtąd nie wychodzi. Numer 2. Mężczyzna znajduje się na bezludnej wyspie, na której nie ma nic oprócz drzew. Wie, że na wyspie w ciągu dnia jest bardzo gorąco i słonecznie, ale w nocy temperatura bardzo spada. Nie ma w ogóle ciepłego ubrania, więc nie przeżyje nocy, jeśli nie uda mu się zbudować ogniska. Nie ma jednak zapałek ani zapalniczki. Jak więc rozpala ogień? Aby odpowiedzieć na tę zagadkę, potrzebna będzie podstawowa wiedza z zakresu fizyki i decybela. Być może zauważyłeś, że mężczyzna nosi okulary. Dopóki świeci słońce, może przez szkła swoich okularów kierować promienie słoneczne na suche gałęzie. W ten sposób gałęzie się zapalą, a on zbuduje ogień. Zostaw lajka, jeśli odpowiedziałeś poprawnie. Numer 3. Ciało zamordowanej kobiety znaleziono w damskiej łazience restauracji. Detektyw uzyskał nagrania z kamer przemysłowych zaraz po dokonaniu przestępstwa. Na sali było 5 osób. Który z nich jest zabójcą?
Jeśli byłeś wystarczająco uważny, prawdopodobnie zwróciłeś uwagę na wygląd mężczyzny pod numerem 5. Jego koszula wygląda, jakby była rozdarta, a w dłoni ofiary wyraźnie widać kawałek materiału. Podobno kobieta próbowała stawiać opór i rozdarła sprawcy koszulę. Mężczyzna numer 5 jest zabójcą. Numer 4. Osiołek codziennie przechodził ten sam dystans. Specjalny krokomierz policzył, że dwie jego nogi przeszły 30 km, a dwie pozostałe 31. Uwaga, pytanie brzmi, jak to możliwe? Rozwiązanie zagadki jest znacznie prostsze, niż mogłoby się na początku wydawać. Chodziło o to, że osiołek został przywiązany do słupa i codziennie chodził w kółko. Dwie stopy dalej od słupa chodziły po okręgu o większym promieniu. Dlatego wynik jest tak dziwny. Numer 5. Wybraliście się na wakacje na odległą wyspę, ale niestety w tym właśnie czasie nastąpiło trzęsienie ziemi i wybuch wulkanu. Jesteś w swoim pokoju na 20. piętrze hotelu. Z hotelu można wyjść tylko na dwa sposoby, albo wyskakując przez okno, albo korzystając z wyjścia awaryjnego. Ale wyjście awaryjne prowadzi prosto do rzeki z trującą wodą, a w niej są krokodyle. W twoim pokoju znajduje się dmuchana łódź i dwumetrowa lina. Jak się wydostać i pozostać przy życiu? Jeśli spróbujesz uciec przez okno za pomocą liny, prawdopodobnie nie przeżyjesz, ponieważ jesteś na 20. piętrze, a lina ma tylko 2 metry długości. Będziesz musiał skoczyć z 18. piętra, co jest niezwykle niebezpieczne. Jeśli wybierzesz drugą metodę, najprawdopodobniej przeżyjesz, ponieważ jeśli woda w rzece jest trująca, oznacza to, że wszystkie tam krokodyle już dawno zdechły i możesz bezpiecznie przepłynąć rzekę na pontonie.
Numer 6. W małej podmiejskiej wiosce w ciągu dnia popełniono morderstwo. Wkrótce wieczorem policjant przesłuchał trzech sąsiadów. Wszyscy powiedzieli, że rano pojechali do pracy i byli w mieście w czasie morderstwa. Po zbadaniu samochodów podejrzanych policjant zorientował się, że jeden z nich leży. Który sąsiad okłamał policjanta? We wsi cały dzień padało, ale asfalt pod samochodem jednego z sąsiadów był suchy. Oznacza to, że samochód przez cały czas stał w tym samym miejscu, a właściciel nigdzie nie wyjechał. Numer 7. Dwóch pracowników przez cały dzień pracowało na strychu, gdzie było bardzo brudno i ciemno. Po zakończeniu dnia pracy wyszli na zewnątrz. Twarz drugiego pracownika była brudna, podczas gdy twarz pierwszego pozostała czysta. Mimo to tylko pierwszy pracownik poszedł się umyć. Dlaczego się to stało? W tym miejscu zadziałał efekt lustra. Jeden robotnik patrzył na brudną twarz drugiego i myślał, że jego twarz jest brudna. Drugi, przeciwnie, patrzył na czystą twarz kolegi i uważał, że dobrze robi. Numer 8. Ile nietoperzy znajduje się na tym zdjęciu? Prawidłowa odpowiedź to 9. Ile bałwanów jest w pokoju? Prawidłowa odpowiedź to 8. Ile klepsydr tu widzisz? Prawidłowa odpowiedź to 7. Znajdź na tym obrazku niepotrzebny przedmiot.
To jest właściwa odpowiedź. Znajdź na tym obrazku niepotrzebny przedmiot. To jest właściwa odpowiedź. Nie zapomnij napisać w komentarzach, na ile z 8 zagadek odpowiedziałeś poprawnie. Odwiedź również grupę Mogol TV na WKontakcie. Daj temu filmowi like, zasubskrybuj kanał, kliknij w dzwonek, aby być na bieżąco z nowymi filmami i zostaw swój komentarz.